Czy ty musisz zawsze na początek wrzucać jakieś heavy metale? Daj czasem coś bardziej normalnego. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction.
Witam. Kochani, zbyt intensywne przebywanie z rodziną Kowalskich na Gran Canarii może zamienić nasz płyn rdzeniowo-mózgowy w harnasia. Dlatego dzisiaj skonsumujemy bardzo rzadką odmianę rodzyna. Program o wychowaniu fizycznym z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zapraszam.
Nadchodzi w twoim życiu czas, kiedy zaczynasz się sobą interesować.
To prawda, ale im bliżej czterech dekad na karku, tym częściej zdarza mi się, że puszczam bąka i jestem prawie pewien, że powinienem się podetrzeć. I tego nie robię. No bo w tym wieku jaką to mi robi różnicę? Starość to nie jest bajka. No chyba że gnijąca panna młoda.
Dotyczy to wyglądu, budowy i postawy ciała, sprawności fizycznej. Zauważ, że w wieku od dziesięciu do czternastu lat, czyli w okresie dojrzewania, u uczniów w tym samym wieku kalendarzowym występują duże rozpiętości stopnia dojrzałości, przejawiające się przede wszystkim znaczną różnicą wzrostu. Proporcje ciała są różne w różnym wieku. Nie nadąża za tym wzrost siły mięśni odpowiadających za postawę. Powstają wady postawy ciała, które nie zwiększają ani sprawności, ani nie dodają urody. Co masz więc robić, aby być w pełni sprawnym fizycznie? Co masz robić, aby nie dopuścić do powstawania tych wad? Rodzice lub równolatki mogą być pomocni przy ocenie postawy ciała.
Zgadzam się, jeżeli rodzic mówi do ciebie przestań się jeps, garbić, zawsze uderzenie jest przed garbić, bo z jakiegoś powodu rodzice uważają, że to zadziała jak klatka Skinnera. To był taki eksperyment z myszkami, które dostawały gonga w plecy za każdym razem, jak się garbiły. A koledzy w klasie nazywają cię Quasimodo albo... To znaczy, że są pomocni przy ocenie twojej postawy ciała.
Przede wszystkim musisz zwracać uwagę na symetrię trójkątów talii. U Małgosi po stronie prawej jest on nieco większy. Gdy stwierdzisz nawet nieznaczną asymetrię trójkątów talii albo pleców w skłonie, poradź się nauczyciela wychowania fizycznego lub lekarza.
Nie wiem, jak było w waszej szkole, ale gdybym ja podszedł do mojego nauczyciela od W F-u i powiedział mu, że zauważyłem nieznaczną asymetrię trójkątów talii, to by mnie spoliczkował pod paską i zapytał, po co zasłaniam jaja, jak stoję w murze.
W przypadku zaawansowanych nieprawidłowości trzeba usunąć wadę.
W dzisiejszych czasach mówimy o tym człowiek.
Nie dopuszczaj jednak do takiej sytuacji. Warunkiem utrzymania właściwej postawy ciała oraz pozbycia się drobnych nieprawidłowości jest uczestnictwo we wszechstronnych formach aktywności ruchowej. Uprawianie różnych ćwiczeń ruchowych, zarówno w lecie, jak i w zimie, zapewnia wzmocnienie układu mięśniowego i zwiększa wydolność krążeniowo-oddechową. Formy aktywności ruchowej możesz dostosować do własnych zainteresowań tak, aby oprócz wyrabiania sprawności fizycznej dawały zadowolenie.
Ja uwielbiałem trzepak, ale nie rozwinę tej myśli, bo mnie YouTube zablokuje.
Wiesz, że głównie ty sam jesteś odpowiedzialny za swoje zdrowie i sprawność fizyczną. Udział w pozalekcyjnych formach aktywności ruchowej, na przykład w zespołach tańca towarzyskiego lub innych, może także dać wiele satysfakcji, łącząc przyjemne z pożytecznym. Do wyrabiania i utrzymania właściwej postawy konieczny jest systematyczny udział w lekcjach wychowania fizycznego. Nauczyciel dobiera indywidualnie ćwiczenia dla uczniów, których postawa wymaga wzmocnienia określonych grup mięśni.
W mojej szkole nauczyciel rzucał nam piłkę, dawał dwa materace jako bramki i liczył, że przez dwie godziny lekcyjne nikt nikogo nie zabije. Nie mówcie, że u was było inaczej.
Inne ćwiczenia wykonują chłopcy, a inne dziewczęta. Przyjrzyj się wykonywaniu jednego z nich. W niektórych ćwiczeniach pomocną jest rytmiczna muzyka. Ćwiczenia te możesz wykonywać także w domu.
O, o kurde.
Chłopcy wykonują ćwiczenia bardziej męskie, siłowe. W czasie utrzymywania rozciągniętej sprężyny postawa powinna być idealnie skorygowana.
Teraz rozciągane są mięśnie piersiowe oraz wzmacniane mięśnie brzucha.
Ja, jak pewnie widzicie, ćwiczę głównie tankowanie nocą, trochę przed północą, tankowanie nocą, bez świadków i gwiazd. Kto nocą smaruje, ten bak zatankuje, ten się nagaruje, podakże aż strach. Swoją drogą album Franka Kimono ma dokładnie tyle samo wiosen co ja. Pamiętam, że jak znalazłem tego winyla u ojca w kolekcji, to byłem nim absolutnie oczarowany. I nie mogłem uwierzyć, że ktoś nagrał kawałek o tankowaniu samochodu w środku nocy. Jak, po co, dlaczego? Mniej ludzi jest wtedy na sta- Nie wiedziałem, jak... Ale wracając, ja się na tym za bardzo nie znam, ale na moje amatorskie oko to ćwiczenie z hantelkami na desce położonej na taborecie nie wygląda ani bezpiecznie, ani skutecznie, ale może się mylę. Bardzo proszę was, jeżeli macie o tym pojęcie, napiszcie, czy to ma sens.
A tak możesz wzmocnić mięśnie barków i mięśnie ściągające łopatki. Pamiętaj, że ruch zastępuje wiele leków, natomiast żaden lek nie zastąpi ruchu.
Viagra Makao po Makale.
Sprawdzając własne odbicie w lustrze, wyrobisz w sobie nawyk utrzymywania właściwej postawy. Zwróć uwagę, jak Kuba koryguje ustawienie łopatek. Oto intensywne ćwiczenia dynamiczne mięśni brzucha. Jeśli chcesz mieć tak zwany bokserski brzuch, ćwicz w ten sposób.
Bokserski brzuch jest spoko, ale zdecydowanie bardziej wolałbym bokserskie uszy. Wiecie, że jak żona na mnie spojrzy, to nie będzie wiedziała, czy jest w domu, czy w warzywniaku.
W twoim codziennym rozkładzie zajęć dużo czasu zajmuje odrabianie lekcji w domu. W tradycyjnej pozycji siedzącej na krześle kręgosłup powinien być oparty w odcinku lędźwiowo-piersiowym. Wysokość stolika i krzesła muszą być odpowiednie do twojego wzrostu. Podstawową zasadą zapewniającą nieprzeciążanie kręgosłupa jest częsta zmiana pozycji ciała.
Ten chłopak miał zrobić pracę domową, a nie coming out. <laughs> Żartuję, ale miałbym na niego oko, bo chłopak za parę lat może być bardzo wybuchowy.
Można lekcję odrabiać tak, a można i tak. Prawidłowa pozycja zapobiega garbieniu pleców.
Przy odrabianiu lekcji lub czytaniu ważne jest prawidłowe oświetlenie. Nie wszyscy wiedzą, że u młodzieży w wieku pokwitania występuje często krótkowzroczność, która będąc przyczyną nieprawidłowej pozycji przy czytaniu lub odrabianiu lekcji może powodować wady postawy.
Za dużo trzepaka.
Taka pozycja przy czytaniu jest też prawidłowa pod warunkiem ustawienia książki około trzydziestu centymetrów od oczu.
Ponad chodnikami.
Obserwując własne lub powierzone naszej opiece dzieci, jakże często nie dostrzegamy, tak wydawałoby się łatwej do wykrycia nieprawidłowości, jaką jest wada postawy. Wczesne rozpoczęcie odpowiednich ćwiczeń pod opieką lekarza umożliwia w większości przypadków całkowity powrót do normalnej postawy. Wszelkie wątpliwości odnośnie postawy dziecka należy wyjaśnić u lekarza jak najwcześniej, w wieku przedszkolnym lub w pierwszych latach nauki w szkole, kiedy młody organizm jest jeszcze w pełni podatny na ćwiczenia korekcyjne. Ostateczną ocenę prawidłowości postawy może wydać tylko lekarz ortopeda.
Może też tak dziwnie odrabiał lekcje. A, ortopeda.
W niektórych przypadkach właściwe rozpoznanie lekarz może postawić dopiero na podstawie radiogramów. Przyczynami większości wad postawy jest niedobór ruchu, siedzący tryb życia oraz nawyki niedbałego utrzymywania pozycji ciała podczas stania, chodzenia i siedzenia. Jeśli na przerwę między lekcjami nie możemy wyjść na boisko, to i na korytarzu można rozruszać się w sposób niezagrażający bezpieczeństwu.
Palenie na korytarzu zawsze wiąże się z niebezpieczeństwem. Chociaż rzeczywiście w szkołach bez monitoringu było chyba trochę łatwiej.
Szczególnie szkodliwe jest długotrwałe przyjmowanie jednorodnych, często nieprawidłowych pozycji w czasie pracy, odpoczynku i zabawy, jak również w czasie odrabiania lekcji. Co tutaj robi noga? Tak nie wolno. Przy odrabianiu lekcji trzeba siedzieć prosto. Wadom postawy można i trzeba zapobiegać. W tym celu należy, niezależnie od pory roku, aktywnie i wszechstronnie rozwijać siłę i wytrzymałość mięśni odpowiedzialnych za postawę ciała. Lekcje wychowania fizycznego w szkole są systematycznym kształtowaniem między innymi mięśni odpowiedzialnych za postawę.
Zanim zapytacie dlaczego, jakby to delikutaśnie ująć, trochę młodsza osoba nie prowadzi zajęć z W F-u, to chciałbym zauważyć, że ta pani prawdopodobnie ma dwadzieścia siedem lat.
To ćwiczenie wzmacnia mięśnie karku i grzbietu. Rozciąganie przykurczonych w zgarbionej postawie mięśni piersiowych i wzmacnianie mięśni pasa barkowego. Wzmacniamy również mięśnie pośladków, kończyn dolnych, w tym także stóp. Nie należy zwalniać dzieci z lekcji wychowania fizycznego z błahych powodów.
Miesiączka trwająca od września do czerwca to nie jest błahy powód. Szczególnie u chłopca. Boże, jak ja uwielbiałem W F, serio. Nawet jak musiałem w srogą zimę jechać trambambajem o szóstej pięćdziesiąt dwa z Bałut na Teofilów. To bardzo lubiłem, jak pierwszy był właśnie W F.
Ale niestety następna była matematyka. I wtedy wyglądałem tak. A tam za mną czaiły się permutacje. Au.
Dużo czasu zajmuje dziecku odrabianie lekcji. Krzesło z regulowanym oparciem ułatwia pracę w prawidłowej postawie. Istotne są też właściwe oświetlenie oraz odpowiednia wysokość stołu lub biurka. Wysokość krzesła także powinna być dostosowana do wzrostu dziecka.
Rodzice tej dziewczynki chyba uważają, że ona ma za dużo zębów. Przecież to krzesełko ma kółka, what the fuck? Może byłem debilem z fizyki, ale tyle to wiem, że jak robisz coś takiego na krzesełku z kółkami, to za chwilę będziesz miał mordę jak ghoul z Fallouta.
Częsta zmiana pozycji ciała odciąża kręgosłup. Pozycje odciążające kręgosłup to między innymi klęczenie na krześle lub leżenie na podwyższeniu, pod warunkiem zapewnienia właściwego oświetlenia.
Te czynności, które trwają najdłużej i są wykonywane w jednakowych pozycjach, wywierają największy wpływ na postawę dziecka. Nie możemy dopuścić do tego, aby to był wpływ negatywny także i w przypadku dzieci, u których nie stwierdzono jeszcze wady postawy. Powróćmy do naszej analizy. Sen dziecka w zależności od wieku i indywidualnych predyspozycji trwa od dziewięciu do dwunastu godzin.
To aż trzy godziny mniej niż u dorosłego człowieka.
Jedną godzinę dziennie poświęca się na spożywanie posiłków.
To aż cztery godziny mniej niż u dorosłego człowieka.
Pozostaje tylko około czterech godzin na zajęcia różne. Wiemy już, że najbardziej trzeba zwracać uwagę na sytuacje, w których dziecko przebywa najdłużej w jednakowych pozycjach. Dziecko powinno spać na miękkim, ale nie zapadającym się łóżku lub tapczanie. Materac powinien stanowić elastyczną podporę dla kręgosłupa. Z tego względu zbyt twarde podłoże w czasie snu nie jest dla dziecka wskazane. Poduszka powinna być takiej wielkości, aby w czasie leżenia na boku wypełniała przestrzeń zawartą między barkiem a uchem. Rozruch poranny, szczególnie ważny, gdy dziecko nie ma w tym dniu lekcji wychowania fizycznego ani innych tego typu zajęć, powinien trwać około dziesięciu minut.
Należy także pamiętać, aby zadbać o odpowiednią muzykę.
To jedno w głowie mam, koksu pięć gramów, odlecieć sam w krainę zapomnienia, w głowie myśli mam. Kiedy skończy się ten stan i już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Do tornistra lub plecaka pakuje się tylko te książki i zeszyty, które są w tym dniu niezbędne.
Dzięki czemu plecak ważył jedynie dwanaście kilo. Więcej od ucznia.
Zawartość tornistra musi być równomiernie rozłożona, tak aby ciężar nie przeważał na żadną stronę. W prawidłowym tornistrze paski wychodzą z dwóch symetrycznie rozłożonych miejsc.
Długotrwała pozycja siedząca podczas pracy w szkole wymaga starannego doboru wysokości krzesła i stolika do wzrostu dziecka. Podczas długotrwałego siedzenia, zwłaszcza w klasach młodszych, dzieci ulegają znużeniu i niecierpliwią się.
To jest tak, jakby o dziewczynce na huśtawce powiedzieć, że się huśta. Ona się nie huśta, ona denerwuje snajpera.
Wskazane są wtedy ćwiczenia śródlekcyjne.
Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był finał. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, jak zrobiłam karierę. Bolą plecy mnie, no bo mam za duże obciążenie.
Po kilkugodzinnym siedzeniu w klasie w jednakowej pozycji, przy odrabianiu lekcji wskazane jest wprowadzenie urozmaicenia. Jednak w każdej sytuacji kręgosłup musi pozostawać prosty. Siedzący tryb życia zarówno przy pracy, jak i odpoczynku jest problemem nie tylko dzieci i młodzieży, ale również i ludzi dorosłych. W obecnym stuleciu udział pracy fizycznej, a co za tym idzie pracy mięśni, obniżył się o około osiemdziesiąt procent na rzecz pracy umysłowej.
Niestety pięćdziesiąt lat później, czyli za jakieś parę lat, okaże się, że osiemdziesiąt procent prac umysłowych sprawniej wykona A I. Więc poczekajcie, jeżeli wtedy udział pracy fizycznej obniżył się o osiemdziesiąt procent, a teraz udział pracy umysłowej obniży się o osiemdziesiąt procent, to co my właściwie będziemy robić? Hmm.
Ruch odpowiednio dostosowany do wieku i możliwości każdego z członków rodziny jest także czynnikiem łączącym starsze i młodsze pokolenie.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie wychowania fizycznego w roku osiemdziesiątym dziewiątym. A dzięki temu odcinkowi wiemy, w jakiej pozycji zrobić coming out.